Cześć, tu anterth i zapraszam na wspólną grę w Obcy Izolacja. W ostatnim odcinku zdobyliśmy kalibrator i broń. Ups, wszystko jest zamknięte.
Give me a break.
Podejrzewam, że tam ją będzie trzeba wyłączyć. Szkoda, że nie umiem skakać, to by się przydało. Teraz mogę przechodzić przez takie zamknięte drzwi. Aha. To, to, to. Sorry. Najpierw chcę tutaj poczytać trochę, jeśli mi pozwolicie. Szefie, dobra wiadomość jest taka, że archiwizacja wewnętrznej poczty Sewastopolu związana z zamknięciem bazy jest już w 80% ukończona. Poczta jest odłączona od systemu Apollo, ale komunikator wciąż działa. Wszyscy, którzy jeszcze tu są, mogą z niego korzystać. Zła wiadomość jest taka, że osoba, która montowała system, chciała zaoszczędzić na sprzęcie i mieliśmy kilka wycieków. Mike Tanaka bada właśnie sprawę. Ściągnęliśmy go tutaj, bo jest specem od archiwów i z tego, co widzę, zna się swój fach. Chciałem, żeby pan wiedział, że to wszystko z wyprzedzeniem. Franco. No dobra. Mogę zobaczyć to na przykład jeszcze? Nie, nie mogę. Dobra. Amunicja. To zawsze chętnie wezmę. Nie wiem, co wziąłem, ale też to zawsze chętnie wezmę. Tu mam szafeczkę do schowania się. Idealna. Nic nie ma. Bezczelni. Rozumiem, że mam iść tutaj. Bardzo mi się to nie podoba. Dobra. To jest otwarte. Ale to nie pomaga mi wcale w znalezieniu wyjścia i w wyłączeniu tego cholernego systemu. Dziwię się, że jeszcze tutaj nie przylazł nasz potworek po takiej głośnej akcji.
To wszystko wygląda jak coś, co może wyłączyć. O, to się otworzyło. Nie widzę tutaj w ogóle czegokolwiek, z czym mogę mieć jakąś interakcję teraz. Może coś jeszcze tutaj jest po prostu. Nie. Zapomnienie przez odosobnienie. Stacja kosmiczna, której nikt nie potrzebował, prowadzona przez firmę, którą wszyscy zapomną, Sewastopol stał się kosmicznym zaściankiem. Na stacji znajduje się jedynie 10% optymalnej populacji. Stacje dokujące są puste, a sklepy i punkty usługowe zabite na głucho. Zamówienie na produkowane niskim kosztem androidy Sixona już dawno przestały spływać, a przestarzałe SI nadzorcza od Apollo cały czas się psuje. Jak do tego doszło i co najważniejsze, gdzie się podziały te wszystkie miliardy dolarów utopione w ten projekt? Nazywam się Julia Jones, mieszkałam na Sewastopolu 2 miesiące. Skompilowałam wówczas niniejszy raport dla Colonial Times. Pisałam w nim wówczas negatywne skutki zbyt agresywnej ekspansji naszych korporacji na obszarze zewnętrznych rubieży. Dźwięku nie ma żadnego. No dobra. Czyli tutaj była po prostu jeszcze jedna informacja, że mam się tu schować. Fix aircon. Czy jestem tutaj? Jaką windę? Tutaj niczego nie ma. Czuję się w cholerę oszukany. Co to jest Watch Dogs? Że mam coś hakować? No byłem tutaj przecież. Nic się nie da zrobić. Wyłącz blokadę bezpieczeństwa. Tu mamy zamknięte.
Wyraźnie mi wskazuje, żebyśmy tam poszli. Ale przecież do cholery tam nic się nie dzieje. To jest punkt zapisu. No chyba sobie jaja robisz. Oj, chyba sobie jaja robisz. What the fuck? Idź stąd. Dobra, teraz pytanie. Co mam zrobić? Zhakowałem windę. Ale jaką windę? Głośniej się jeszcze zachowuj. Gdzie on jest? Trzeba było się chować w szafie. Teraz go zgubiłem. Gdzie on łazi? To mi się nie podoba.
Nie otwieraj się teraz. Co, mam iść do góry? Widziałem cień jakiś. Po prostu musiałem się schować. Ale ona subtelnie nie wchodzi do tych szaf. Ile mam siedzieć? Tutaj. Nie wiem, czy mam wychodzić, czy co. Najchętniej bym poszedł zapisać grę, ale... Czy muszę iść do góry, żeby zhakować tą windę, tak? Nie, to cień tylko tego, bo... Dobrze. Ale tutaj na górze nic nie było, żeby wejść. O co chodzi? No właśnie, to wszystko jest zamknięte. To. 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 Chłopak szaleje. Mam nadzieję, że tutaj nie idzie. O, Spokojnie. Spokojnie. Myślałem, byłem pewien, że to tutaj, mówiąc szczerze. Ale mam ciśnienie. Masakra jakaś. Gdzieś tu był punkt zapisu, czy nie? Gdzie on jest? Ups. No, chodź tutaj. O Boże. Nie wiem za bardzo, gdzie mam iść.
To spryciarz. O, szybciej, szybciej, szybciej. Uff, udało się. Udało się. Yeah. Oh. Nie wiem, jakim cudem to się udało, ale się udało. Ręce mi się trzęsą. Masakra. Oby był jakiś zapis w końcu. Już tak dawno nie było zapisu. Jak będzie zapis, to po prostu na dzisiaj już kończę tą grę. Już się zestresowałem obecnością tego cholerstwa. Jak mnie teraz to zabije, to po prostu się załamię.
All visitors must report to reception.
Gdzie oni pobiegli?
Please take a seat. Someone will be with you shortly.
O co im chodzi? Znowu.
For your comfort and reassurance, our Working Joe synthetics are designed to be instantly recognizable. Surveys have shown that consumers are often uncomfortable dealing with advanced human real androids.
O, wyjdź stąd.
Seegson Working Joes are unmistakable, so you always know exactly who you're dealing with. Be reassured.
O.
That's the Seegson promise. Your user comfort is our priority.
Czy to są androidy? Te androidy nigdy nie były zbyt przyjemne w tej grze. Czemu nie ma nigdzie zapisu? Nie wiem, czy one są niemiłe, czy są miłe.
Can I help you?
I need to get into comms control. It's urgent.
That is a restricted area.
It's an emergency. Don't you realize what's going on?
Apollo has the situation in hand. Your registration is almost complete.
Forget it. I'll find my own way in.
I wouldn't advise it.
Ja bym chciał znaleźć najpierw zapis gdzieś. Może go przeoczyłem gdzieś na początku.
You can trust our Working Joes. Always there, always helpful, always working for you. Our synthetics are made to be simple.
Oby.
No emotional simulations, no life real qualities. They just work for you so you can get on with your life in perfect peace of mind. Working Joes. Brilliantly simple and simply brilliant.
Hello? My name's Ripley, Amanda Ripley. I need your help.
Please take a seat. Someone will be with you shortly.
No wonder Seegson is losing the tech race.
Powiedzcie mi, gdzie jest telefon bardziej. No dobra. Czyli muszę iść tam dalej po prostu. I miejmy nadzieję, że przy przejściu między poziomami jednak mi się zapisuje gra. Bo ni cholery nie chcę znowu być sam na sam z obcym. A co oni znowu tutaj wymyślili?
You can trust our Working Joes. Always there, always helpful, always
Mogę przełączyć, no, system wentylacyjny. Jest.
Our synthetics are made to be simple.
System wentylacyjny, mój ulubiony.
No emotional simulations, no life real qualities. They just work for you so you can get on with your life in perfect peace of mind. Working Joes. Brilliantly simple and simply brilliant.
No jak zrobić wyższy poziom mocy, skoro mamy już akumulator? O, fuck you.
Some kind of tracker. It's been modified.
Tylko nie to.
Widziałem kropkę przez moment. A.
Are you lost?
No, no problem.
To tylko on. O, i nagle działa. Przekonująco. Hughes, zamknąłem ręcznie drzwi na górę. Nie chcemy, żeby zdarzyły się jakieś wypadki do czasu, kiedy dojdziemy, co tam się dzieje. Pierwsze wydanie opublikowane I on Seegson. Nie chcemy wam pokazać nowego świata, chcemy, byście odkryli go razem z nami. W Seegson staramy się, aby wszystkie nowe technologie, projekty badawcze i odkrycia miały realne zastosowanie dla was. Mamy nadzieję na wspólną podróż. Dobra. Mary, jeśli to nie do ciebie nie dotrze, to idę teraz do centrum łączności. Nie budziłem cię, bo wiedziałem, że spróbujesz mnie powstrzymać. Zrozum, to da nam największe szanse. Ktoś musi przywrócić łączność. Musimy się upewnić, czy szychy w domu wiedzą, co tu się dzieje. Nie martw się, niebawem wrócę, nie zostawię cię samej z Clary. Chyba już nie wrócił. Obejdź mechanizm drzwi. Aha. Czy wszystko po drodze jest zamknięte? Muszę spróbować. Co to za kropka? Jest obcy? Mam nadzieję, że nie. Co, że on jest tutaj? Nie, chyba nie. Chyba nie. A, to tutaj łazi sobie typ po prostu. No, obcego na razie tutaj nie będzie. Przynajmniej mam taką nadzieję. Palnik jonowy. Skąd ja to wezmę? Tutaj jest ten typ. Przywróć zasilanie. Ale jak?
Rozumiem, że jakoś tym. Dostęp do drzwi. Recepcja. No włącz. Chyba nie wyszło. Muszę w końcu się nauczyć te modyfikacje, co one robią. Tak na dobrą sprawę. A. Jakbym chciał z tego wyjść. Proszę was, wypuśćcie mnie już. Zepsułem grę, czy co? Wypuść mnie, ty cholero. Już naciskę na wszystko, co się da. Tak, jestem zablokowany na dobre. Dzięki, gro. Dzięki, że mi to zrobiłaś. Po prostu mogę tylko tabem przełączać. Jedyne gówno, jakie teraz tutaj działa. Jesteście z siebie dumni twórcy? Frustrujecie mnie na tym etapie, a nie. Tutaj się na razie kończy moja przygoda z Obcy Izolacja. Mam nadzieję, że takich głupich błędów z tymi głupimi systemami łączności już więcej nie będzie. Ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!